Zadanie 16 za 1 punkt z matury 2011. Punkt O jest środkiem okręgu. Kąt wpisany alfa ma miarę. Przypominam, kąt wpisany oparty na tym samym łuku co kąt środkowy jest dwa razy mniejszy od kąta środkowego. W naszym zadaniu należy zauważyć, że kąt pełny tutaj jest równy 360 stopni. Więc jeżeli od 360 stopni odejmę 160, czyli ten kąt, to z drugiej strony otrzymam kąt o mierze 200 stopni. I zauważ, zarówno kąt wpisany mający wierzchołek na okręgu, to ten kąt wpisany ABC, oznaczony tutaj alfa, jest dwa razy mniejszy od kąta środkowego AOC, od kąta tego zaznaczonego tutaj kolorem niebieskim. Zatem kąt alfa jest dwa razy mniejszy od kąta środkowego lub inaczej kąt środkowy jest dwa razy większy od wpisanego. Tak czy inaczej alfa jest to 200 podzielić na 2, czyli 100. Zaznaczamy odpowiedź B. Tutaj jeszcze dodatkowo zaznaczyłem łuk, na którym jest oparty jeden i drugi kąt. Tak czy inaczej odpowiedzią będzie B.